Start. Cześć, witam was bardzo serdecznie, to jest Terraria, a są ze mną.
Jogin. I to jest następny odcinek, gdzie jesteśmy zakopani bardzo głęboko, szukamy piekła i tych innych pierdółek. No i takie tam. Takie tam z piekłem, nie? O, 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 odwodni... Od,
No, witam, witam.
Tak, właśnie.
odwadnie... No, spóźniony zapłon, tak, tak, tak.
To było zamierzone.
To był ten, y, to, to specjalnie tak tego, wyszkoliliśmy już go.
To był... Nie, to był element zaskoczenia, wy się nie znacie.
Czekaj, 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 czekaj. Ja jest, jestem element zaskoczenia, patrz co ja zrobię.
Zaraz ja wam dam element zaskoczenia.
O!
O, to był element zaskoczenia. Nie spodziewaliśmy się tego trupa tutaj.
<laughs> No. No, a wiesz, a wiesz co się dzieje? <laughs> Ja padam. O. O, fajnie. Piasek spadł.
Piasek. Ciekawe, skąd on się tu wziął. Au!
Ej, ej, jakaś fajna ruda. Czekaj. Jest...
Ciekawe, skąd on się wziął, to jest?
<laughs> No, ciekawe.
No.
O, jakaś fajna ruda. To jest, co to jest? E, ametyst. Mam trzy.
Ale czekaj, czy ktoś mi tu poświeci, bo ja nie widzę, co robię. Chodź tu, hej!
Ja tu zbieram te, e, żelazo.
Nie kop, czekaj, nie kop jeszcze piasku. Ja zas... No. <laughs> Nie kop.
<laughs> Dzięki za piasek.
No nie.
A co on robi z tym piaskiem? Jakiś opętany.
No zostaw mój piasek. Kopiemy dalej w dół, a nie na boki.
A jego coś opętało z tym piaskiem.
No to...
<gasps> Jakaś fajna ruda!
Ale ja tu nie widzę, gdzie kopię.
A ja tu padam. Co ty na to? Kto lepszy? Ja czy ty?
Ja, bo nie widzę, gdzie kopię.
Czekaj. O, magiczna... Magicz...
Dobra. Ja już idę ci poświecić.
Magiczny eliksir.
To kopiemy, Kuba.
No ja kopię prawa. Tamto to jest demonitore.
No wiem, że to jest demonite ore, ale... Właśnie nie mamy kilofu, żeby wykopać. Dobra, nie ma tu nic ciekawego chyba. Co on tak daleko tego jest, to tego... Nie, nie, niezbyt koło mnie. O, w mordę. Muszę, muszę się tam dostać, no w mordę. No czemu? Why?
Ej!
No.
<laughs>
Coś...
<laughs> Jak jestem podjarany tym, że cię zabiłem.
<laughs> O nie. Dobra, nie będę cię zabijał, no co ty.
Dobra, jest woda, możesz skakać.
No, bo ja wlałem. Haha! Wlałem wodę.
Jest, challenge accept.
<laughs> No. No, chyba coś jednak nie wyszło, e.
Teraz moje serducho.
Nie, bo ty masz dwieście już. O, piekło, <laughs> jest! No. Dajcie mi tam dojść, ludzie. O, serducho. Jej!
Ty też masz już dwieście.
No wiem. Dlatego chcę też mieć więcej. Chcę się wyróżniać.
Ty zawsze jesteś chamem i chcesz mieć wszystkiego najwięcej.
No dam ci spokojnie. Ej, to jest meteoryt? E, to jest, co to jest?
Co?
To takie tu świecące dziwnie. Co to ma być?
Z lawa.
Ale to takie około, co to jest? Są jakieś minerały? Co to jest? Czekaj. A, silver ore. O, wpytę. To potem ci dam te serducho.
Ale to jeszcze nie jest piekło.
Potem dam ci serducho i pozbieramy jeszcze więcej, to ci potem oddam to serducho.
Macie ktoś bomby?
Na razie nie chcę mi się już wywalać.
A wreszcie co tam robisz?
Eee,
Um, mam trochę mały problem.
czemu?
A jaki?
No, a dam sobie z nim radę.
Na piasku lądujesz?
No.
<laughs> Wrzuciłeś pierw piasek, a potem na nim lądujesz?
Tak.
<laughs> Aha, to spoko.
Zrobiłem to samo, dlatego tyle razy zginąłem.
<laughs>
O, coś, coś mu się znowu padło. No, what the fuck.
E. Tylko że ty masz jak na nim wylądować, a ja nie. Ciekawe, za którym razem mi się uda.
A co ty chcesz zrobić?
Jakoś zejść.
Ej! Ej, no co ty robisz? Co ty zakopałeś mnie? Buraku. Ja tu chcę zrobić coś fajnego, patrz. Ej, to jest ten. Ej, czemu ja tego nie mogę wydobyć? To jest ten.
To jest obsydian.
No wiem. A ja chcę go wydobyć, ja chcę go mieć.
Można go bombą wydobyć.
No to dawaj.
Ale bomby są u góry.
Ja mam przy sobie, tylko jakoś muszę do was zejść.
Oto ja... Oto, a jesteś u góry?
No.
Ale w domku?
Nie.
No to kurde.
Już jestem w tunelu. Kopię pod sobą piasek. O, silver coin.
Chyba, ciekawe skąd.
No.
Ej, to co, jesteśmy na lawie, tego i tego i co?
Obstawiam, że na dole jest woda, prawda?
No tak.
<laughs> Ty chyba. Bo nie wiem, gdzie, gdzie, gdzie się skacze.
To nie wiem, zobaczymy. Jeszcze tylko tysiąc metrów.
O,
No nie, no jak chcesz, to mogę ci zamurować.
Znaczy stóp.
ej, gdzie to jest to wejście? Ja nawet nie wiem, gdzie to wejście jest.
Um, wiesz, e, ktoś po drodze piasek zostawił.
<laughs> Ciekawe kto.
<laughs>
Jak myślisz, kto to był?
Na pewno nie ja.
No nie w ogóle.
Tylko <laughs> problem w tym, że ten piasek jest e, tak nisko, że jak ja spadam, to mi odbiera dwa tysiące obrażeń.
To jest strasznie wysoko.
Zadaję. No tylko, że mam teraz problem, bo nie mogę się zatrzymać. <laughs>
To luźno.
Dobra, ja ci go rozwalę.
Ej, to wiesz co, to może daj mi te bomby, ja, ja tu przelecę szybko, szybko to...
Wrzuć te bomby po prostu w dół.
<laughs> A one spadną?
Nie wiem, znikną pewnie po drodze rozwal.
<laughs>
Ale nie rzuć, że wybuchaj, tylko...
O, o!
I tu ci, tu ci wszystkie rzuci, dup, dup, dup.
<laughs> Nie, to wybuchnął po drodze.
No właśnie, to jeszcze tunel rozwalisz.
Już ci ten piasek idę rozwalić.
Tak, zakupuję mnie ten.
Zużyłem do tego bombę, więc spoko, nie musisz.
No co ty robisz?
Zaraz wracam.
No ale to czemu tak to dziwnie robisz?
Coś tu do mnie spada chyba z ciebie.
What the fuck? Ej, coś ty zrobił, teraz się nie da stąd wyjść. Mój grappling hook ma dostęp, przecież ja muszę to niszczyć.
No nie wychodź na razie.
Ale ja chcę.
No to zaraz tam zrobimy.
Nie rozumiesz, on chce.
<laughs> Mam potrzebę, rozumiesz, muszę wyjść. A jak nie, to się porobię w nocnik.
To wychodź, bo mi ja tu nie pozostałości pozostawiłem.
<laughs> Nie pozostałość. Okej.
Jest.
No.
Osiem tysięcy życia.
Ale prawie mu się udało.
No.
I to obok mnie się rozwalił.
Successful. Chłopie, successful.
Ciekawe czemu.
I to chyba przeze mnie.
Mogę skakać?
No.
O, chyba. Chyba.
To nie skaczę.
Nie skacz, jest woda, chłopie.
No może.
Zapewniam cię, bo sam spadłem do niej. To jest problem, ja jeszcze nie skakałem.
No.
It's no longer on a party. What?
Dajcie tą wodę. Ja nie skoczę.
No jest woda. Obiecujemy ci. Na Life Crystala.
Na pewno?
Nie.
No, a jak, a jak jej nie będzie, to ci dam tego Life Crystala, co był dlatego.
Dobra.
Co to jest? To jest złoto? Chwila, bo ja nie wiem.
Ale kopiemy dalej w dół, chodź.
No to chodźcie, ja tu kopię już dwu... od dawna.
I mam nadzieję, że masz bombę.
O, patrz, coś się świeci.
Mam nadzieję, że masz bombę.
<laughs> Usłyszałem bombę tylko.
Ty to masz farta!
<laughs>
Eee,
Ja nie zginąłem. Nie wiem czemu. Nie wiem czemu, ale ja nie zginąłem.
rozumiem.
Musiałeś mnie zasłonić swoim ciałem.
Nie, po prostu jeżeli ja rzucam bombę, to mi zadaje obrażenia, a nie tobie.
O, o, złoto, złoto.
A ty rzuciłeś bombę?
Tak.
No, ja usłyszałem właśnie wybuch.
To nie był dynamit?
To był dynamit.
Nie. O, lol, to jeszcze lepiej.
To po co rzuciłeś dynamit? Dynamit.
Dy, dy, dymamit.
Dynamit. Dyna... Dynamit się mówi.
Dymamit. Dymamit. Cicho, to jest dymamit.
O, lawa.
Chodźcie do mnie, możecie, chłopie, możecie tutaj skakać, przeżyjecie to. Tu jest woda.
Stój i wrzuć w nasz kanał dyna dynamit.
Dymamit, kur...
Czekaj, to zrobię podset.
O, widzę kolejną lawę.
Masz podset.
Czyli?
Jak rzucisz dyn dynamit, to będziesz mógł wskakać.
Dy, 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 dymamit.
Ale lepiej zejdź i rzuć dynamit.
Dobra.
Dymamit, kur...
Ale on spadnie po tym.
Dobra, to rzucaj.
Oj.
<laughs>
<laughs> A przeżył to chociaż? <laughs> Ale ci ścięłaś.
Nie! Rzucaj dalej, cały czas rzucaj, żeby ten, ten się...
Um, jakbym tylko miał co.
Nie masz już?
Nie.
Ej, mam tego.
No to jak my tam przez tą lawę przejdziemy?
Mam topaz kolejny.
To sprawdzę, czy jest na górze.
Ja sprawdzę szybciej.
Ale iron tu jest, wow.
Wyścigi. Ale w pierwszej masz coś ciekawego, łap.
Dobra. Chyba nie widzę tu bomby. Są!
Ile?
dziesięć.
Dwadzieścia.
Wow, skąd? Ja tam pamiętałem dziesięć.
Albo... Nie, wydawało mi się.
dziesięć ich jest, ja tam ci mówię.
A nie, dobra, Kuba zbiera.
No zaraz.
Oj.
Mistrz drugiego planu.
Dokładnie, chyba w tej chwili mistrzyni.
No to mistrzyni. Tak też można. O, o! O.
Odejdź, ja tu nakręcam.
Nakręcam.
Kręcę tu. Nie możesz się odzywać.
<laughs> Dobra.
Jesteście?
No jesteśmy.
Nie.
Już nie nagrywamy.
A. Kiedy przestaliście?
Ja cały czas kręcę.
Ja też.
Nakręcam.
Aha.
<laughs>
Oj. Wiesz, e, wydaje mi się, że te takie podesty trochę przeszkadzają w lądowaniu.
No co ty?
Nie gadaj. Ja tam wyląduję i to rozwalę.
O, mogę coś ze złota zrobić.
Oj.
Nie mogę zrobić kilofa ze złota, no co za... Eee.
Chyba się ściana posypała.
Możesz naprawić, jak ci się nudzi.
Nie chce mi się.
Ej, chodźcie po to serducho ktoś, znaczy ten. Kuba.
Już.
I ty nie masz co robić, tylko rzucać te bomby po drodze.
<laughs>
O, dirt.
Dobra, lecę do was. Lecę! Też tam normalnie spaść?
<laughs> Ja lecę na nie i, i tu widać takie spadające te kawałki dirta i tak dalej. Te wszystkie materiały tak spadają. <laughs> A tu fajnie wygląda. Ej, nie!
<laughs> Nie!
Co to było?
Co to jest? What the fuck?
Dobra.
<laughs> Coś ci się nie żyje. O, tu lawa jest!
No wow.
<laughs> A chłopie, wiesz, że ja zrobiłem lepszy tunel dalej? Chodź tam do mnie. Chodź.
Nie, ten musimy dokończyć.
Ale tu się nie da.
Kurna. Cicho.
<laughs> Mistrzyni drugiego planu, mówię no.
No.
To co, mogę wlać tutaj trochę lawy, nie? No jasne.
Um.
<laughs>
<laughs> Mogłeś nam trochę tych bomb zostawić.
No mogę się wyrzucić, potem walić. Ej, dobra, bo tak tutaj nic nie ma, no.
No właśnie.
Lipa. Ja chcę gdzieś...
No to trzeba do piekła dojść.
No a to jesteśmy dopiero w, w półmetku.
Nie, tam już jest piekło zaraz.
No to dawaj, a tam będą jakieś fajne...
Albo wiecie co, ja mam lepszy pomysł.
A tam będą jakieś fajne gremliny, nie?
Ja mam lepszy pomysł. Trzeba wyjść z tej jaskini, bo tam już nie ma co robić. I iść pozwiedzać teren. Mieliśmy...
Eee, meteoryt wydobyć na przykład też
Ale to najpierw dojdźmy do piekła.
Ale mieliśmy jeszcze coś tam szukać, on tam mówił, że mieliśmy coś tam szukać, nie?
można. Co?
Nie.
Meteoryt tylko jest y, na lewo.
Ale nie, coś...
No.
Coś mówiłeś, że mieliśmy potem zrobić, jak pójdziemy do kopalni. Po, znajdziemy na te swordy.
Dobra, teraz robimy coś innego.
Ale możemy...
Ja tam... A, do dżungli, do dżungli!
Nie. O, do dżungli. Ale chodźcie, możemy ten...
Co, teraz do dżungli pójdziemy, no co ty?
Nie, możemy rozwalić fajnego bossa. Bo jeszcze nie rozwalaliśmy, nie?
Ej, o w kuchulu, no dawaj! To ja się to mam do bazy.
Pamiętacie, mieliśmy rozwalić te oko wielkie.
No, a teraz lightowo go uwalimy. Ma ktoś dwa złota?
Dobra.
Ej, Miki, masz dwa złota?
Nie. Y, nie, ale dwa złota co?
Sztabki.
Nie, ale mam...
No to są w skrzyni.
O, dziękuję za gold ora. To też może być. Co zrobię tak.
Mam jeszcze obsydian. Ej, robimy obsydian school?
A ile masz obsydianu?
dwadzieścia dwa.
To weź zrób każdemu.
To tylko na jednego starczy.
No to dla mnie.
No dobra, to nie dla ciebie będzie. Co jest? Czemu ja nie mogę zrobić? Ki... No, co to było? Czemu ja się tepnę?
<laughs> Dziwne.
<laughs> Ja nic nie używałem, no co to jest?
Samo się.
No tak. Czekaj, gdzie się robiło te kilofy? Ile na kilof trzeba złota? Dobra, nieważne, biorę z dołu jeszcze złoto. Nie będę się taskał. Ej, zostaje na serducho w skrzyni jednej. I ametysty i te inne pierdoły. Więc ten, weź sobie tam ktoś, nie?
Dobra, ja wezmę.
No, to ty tam chciałeś. Czekaj, ee, co? Dobra, biorę to. O, Demonite Bar. O, jak miło. Tu jest te oko. O, jakiś super macet tutaj jest. Mace. Czy coś tam. Bell, Ball of Heart. Heart.
Ile tam jest tego demonitu?
Ej, ile potrzeba, żeby zrobić ten? What the fuck?
To zapytaj tego Łota.
Ej, gdzie się robi kill off? Gdzie się robi kill off?
Zobaczcie, ile tam jest tego demonitu, ale...
A gdzie się robi kill off, bo ja nie mogę zrobić kill offa.
dwanaście złota masz i drewno.
No mam! A, drewna nie mam. No tak. Do czego ja tu chcę dojść? O Boże.
I się męczę, męczę, zbieram od wszystkich te, że tego, a tu się okazuje, że nie mam drewna, no.
Ile tam jest tego Dominitora? Sprawdzi mi ktoś.
Nie wiem. Ja jestem teraz w trochę innym miejscu.
Czego?
Demonitore. Znaczy bar.
Sześć.
A, znaczy nie demonit, tylko e, meteoryt.
Eee, jak wydobędziemy ten drugi meteoryt, to będzie jeszcze na trzy razy taki miecz.
Ale ile jest, się pytał.
No właśnie, ja nie wiem. Dlatego tak powiedziałem.
Aha.
To, to mógłbyś zobaczyć.
<laughs> Czekaj, bo właśnie drewno będę teraz wykopywał. Za chwilę się tepam do bazy, to ci powiem.
Ja mam dwa staki drewna. I się nie chwalę.
Jej, jestem w bazie, dobra. Tylko pytanie jest za chwilę, gdzie to będzie. Czekaj, czekaj. O, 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 będzie, będę miał, będę miał kilo złoty! No. Jest! Challenge accept, to mogę wyrzucić, a w sumie mogę to do kosza wziąć. Do kosza. Muszę sobie zrobić jeszcze jakieś lepsze itemy. Bez ja jeszcze znowu drewno zmarnowałem, a nie mam mało.
Dobra, to czekamy na noc, od razu jak będzie noc, to bijemy oko.
Mam jeden obsydian, wow. Dobra, e, tu jakiś szajs wyrzucić.
Tylko jedne obsydian z kule można, bo dwadzieścia obsydianu trzeba na obsydianu.
No dobra, spoko, nie, nie płaczę tam, nie? Że nie, że nie mogę żadnego. No. Ktoś sobie długo pożył. Dobra, teraz mam hardcore kill off, ale na, nawala szybko. To czekaj, gdzie...
Jak?
Czekaj, ja już ci mówię, ile tego tam było, bo nie tego. Bo nie tego widzę. A, trzynaście. To co, to idziemy? Po ten, ten? Czy idziemy bossa pierw robić?
Nie wiem.
To może bossa szybko i potem od razu zrobimy ten, meteoryt.
W każdym razie nagranie trwa już około dwudziestu minut.
To szybki boss.
Dobra, to szybko zro... Boss w dwie sekundy będzie. Może trzy.
Dobra.
Dobra, i wzywajcie bossa, kto ma kółce? Kto ma to coś fajnego?
Ale to może nie w domu, bo nam zabije wszystkich N P C-ów.
No, tu, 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 tu.
Chodźcie na lewo.
Tu, tu gdzie będzie bliżej meteorytu.
Idziesz, Kuba. Kalmarze. Dobra, odpalaj.
Ja?
Petardy.
Na wodzie, no.
No.
Ty masz.
<laughs> Nie, nie mam.
No, bez jaj.
<laughs> Nikt nie wziął.
<laughs> To ja idę.
Dobra.
Nie, nie, nie. Włącz P V P.
O, oko.
Gdzie?
Tu.
I potem od razu będziemy mogli zrobić y, bossa y, ze spaczonej ziemi, znaczy ze,
Paczonej ziemi, kurde, nie.
Ty się nie możesz nauczyć, że to jest korupcja?
z korupcji.
Korupcja to taka, wiesz, łapówka, coś takiego ala tego. Łapówkarstwo, chłopie, to jest korupcja, nie? Tego.
<laughs> Ale ten królik poleciał.
Atak!
No dawaj dziada, nie gadaj. No, no.
Nie działa.
A, a czy przypadkiem czegoś nie zapomniałeś?
Bomby?
Nie mam pojęcia.
Nie, to chyba nie o to chodzi.
Pa, para, pa, para, para, para. O, myśmy tu już walczyli w Cthulhu raz.
Ale to nie nagrywaliśmy.
A, chyba, że tak.
Uspokój się z tymi bombami i odpalaj oko.
No odpaliłem, ale działa.
Ej, dajcie bomby.
No to czekajcie chwilę, bo muszę...
<laughs> Dawaj, bo chłopie marnujemy nasz cenny czas. Dawaj
No wiem.
No, minuty lecą.
bomby też. A ja potrzebuję bomby.
Ale jakoś się nie chciało zespawnować, to jeszcze raz noc.
No jeszcze raz, no. Nie, czekaj, może musi być pełnia. Czekaj, niech, niech dojdzie do pół...
Nie, nie musi być pełni.
To chociaż nie dojdzie kawałek tego. Ja, on jest na cheaterskim koncie, cheater.
Ja? Co? Dobra, to spawnujemy.
No, no.
Albo daj mi, ja zespamuję.
Nie, dobra, jadę.
No to ciach.
No dawaj szybko.
Robisz to, bo czasu tracimy. No.
Ej, skąd ty masz te buty?
I co to jest?
To są podwójne!
Ej. Ej!
On zrespawnował te podwójne. Jakieś super coś tam.
Cheater.
Ja? Co?
No jasne, najlepiej. No co za agent? Coś ci zespawnował, no Boże. Taka siara przed ludźmi. Wchodzi na cheaterskie konto i jeszcze jakiś szajs przezywa, no.
Chyba ci się oka pomyliły.
<laughs> No tak. Ale to też zabijemy, ono ma tylko dwadzieścia cztery tysiące H P.
No i już uciekło.
Ile? O! O, ale twój nagrywek leci, chłopie, daleko.
Gdzie one w ogóle jest?
Nie ma, już uciekło.
To daj noc.
Kurde, nie.
Nie, wiecie co, ja, ja bym już ten odcinek skończył, bo się...
Nie no, szybko te oko, no.
Nie, już, już jest za dużo czasu.
Zwykłe, zwykłe oko już szybko rozwalimy, daj.
No, to czekaj, dawaj, jeszcze sprawdzę, czy jest w skrzyni. Masz to oko?
Mam.
To dawaj, no na co czekasz?
No to włączaj.
No, to ja rozumiem.
Dobra.
To boss i kończymy.
No, tu.
Patrzcie, tak wygląda pierwszy boss w Terrarii.
Wow, ludzie pewnie wiedzą i tak, haha.
No i tak.
Ale cię zagięli.
No, dokładnie.
Jak go się rozwali, dostaje się Demonic Bar. Znaczy on.
Orę, potem barę i je-, jeszcze jakiś item. Jak będzie młotek, to ja chcę młotek tylko i, i to tyle. I co jest?
Ile on ma jeszcze życia?
Mało. O, ja padam.
O, trzydzieści cztery z krytyka mu biorę.
Czemu mnie bije? Tylko mnie bije.
O, dobra, teraz bijemy.
Transformacja. Nie mnie! Nie goń mnie, sierocie. Czemu mnie goni? Ja nie mogę, ja nie mogę zostać zgonu. Walę go z tego super bumeranga. O, padam. O. Padłem. Właśnie. <laughs> O, też padłeś.
Oj.
<laughs> Dobra, tego.
Nie podzielę.
trzydzieści siedem życia. A, nie nakręciłem tego. Dobra.
Ja też. I co? Lotło? Kalmek.
Patrz, trup z niego wyskoczył.
Co?
Grób z niego wyskoczył.
Lol. Dobra, no, dawaj. Co tam wypadło? Mów. Daj potki nam.
No, wypadły grzyby, bomba,
Daj. No tak, jasne, ja wszyscy, wszyscy na bombę lecą, nie?
No.
No.
I co?
<laughs> muszkiet i piasek.
I co?
<laughs>
Dobra, dawaj, to mów co tam było. Potki daj, bo wiem, że na pewno potki poleciały.
I dirt.
Dobra, nieważne. No to co?
Ważne, to wyleciało. Plus to.
Plus co? Gdzie?
<laughs> Plus to, co zebrałem.
A co zebrałeś?
E...
I dwa golda.
Unholy Arrow.
To ja idę robić coś z Demonite Ore i zaraz wam powiem, co można zrobić. Podzielimy się.
Dobra, ale to już by był koniec tego odcinka.
Czekaj, czekaj. Zobaczymy, co można zrobić i będzie koniec. Spokojnie.
Dobra, to już najpierw byśmy skończyli może.
Nie, ludzie zobaczą na wizji.
Już leci pół godziny.
O, to trzydzieści jeden będzie, czekaj.
<laughs>
Okej, jak potem...
Nie, nie mogę.
Patrz, patrz teraz, chwilę, o, szybko, szybko, ludzie, patrzcie. O, mam takich czternaście fajnych brylek. I mogę zrobić...
Że potem...
E, robimy nam aksa, nie? Aksa mogę zrobić?
Axe Direct. Więcej niż.
<laughs> To robię aksa, dobra. Mamy aksa już.
No.
Dobra, pa, mamy takiego aksa. Dobra, no to ludzie, no to co? Mam nadzieję, że te odcinki z Terrarii teraz będą coraz to bardziej śmieszniejsze, zabawne, coś będzie się więcej działo. Eee, no i to tyle, no. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, no.
No i po, po co to mówić, jak tylko my to oglądamy potem?
<laughs>
<laughs>
Dobra, nieważne. To dzięki za oglądanie, cześć.
Cześć.